Kolejny, ósmy już etap realizacji linarium MAŁPI GAJ i siłowni stacjonarnej na osiedlu Wichrowe Wzgórze prowadzi Rada Osiedla Nowe Winogrady Północ. Niebawem na uczęszczany plac zabaw trafi kolejna atrakcja.
Obiekt sportowo-rekreacyjny na Wichrowym Wzgórzu obok boiska TPS Winogrady, który jest rozbudowywany przez 8 lat, to kompleks przede wszystkim siłownia zewnętrzna, największa w Poznaniu, ogólnodostępna dla mieszkańców, ale przede wszystkim dla dzieci i młodszej młodzieży kompleks linarium. Trzy urządzenia typu linarium i jedna wieża, dodatkowo dwa ślizgi, jeden prosty o długości 10 metrów i ten większy o długości 15 metrów. W tym roku, tak jak obiecaliśmy, właśnie ten jeden ślizg powstał i dzięki temu właśnie dzieci, młodzież mogą korzystać z tego obiektu. Już tydzień temu właśnie ten teren został otwarty, ogólnodostępny z zachowaniem środków bezpieczeństwa właśnie dla mieszkańców Winograd, jak i całego Poznania. Jak widzimy, codziennie są tu w godzinach popołudniowych tłumy, także cieszymy się, że korzystają, co warto wspomnieć, w ten obiekt władowany ponad 1 000 000 złotych i to naprawdę sprawdziło się, ale nie kończymy rozbudowy tego centrum sportowo-rekreacyjnego, bo mamy kolejne pomysły. Chcemy tu w kolejnym roku postawić trampolinę na 8 osób, tak aby komponowało się to w całość. Być może, jeżeli środki finansowe pozwolą, to rozbudujemy jeszcze o większe urządzenia, tym razem dla trochę mniejszych dzieci, ale tym razem w formie takich dużych placów zabaw, w formie na przykład statku z wieloma urządzeniami. Także jest to wizytówka na Wichrowym Wzgórzu i mamy nadzieję, że właśnie swoją funkcję rekreacyjną będzie dla dzieci, młodzieży spełniała. Oczywiście z zachowaniem, mamy nadzieję, wszystkich środków bezpieczeństwa.
Pracę na tym obiekcie prowadzimy już od 8 lat, także dokładając jeszcze tegoroczne środki, to całkowita pula środków zaangażowanych w ten obiekt zamknie się w kwocie 1 200 000 złotych. Także cieszymy się, że mimo pewnych utrudnień w tym roku związanych, jak Państwo wiecie, z pandemią koronawirusa, udało nam się tę inwestycję w pełni zrealizować. Byliśmy tutaj w stałym kontakcie z panem dyrektorem, dzięki czemu odpowiednie procedury i zapytania ofertowe zdążyły się odbyć. No i zdążyliśmy tą wieżę uzupełnić właśnie w ten ślizg tuż przed wakacjami, także w wakacje już dzieci mogą korzystać. Jak wiemy, plac zabaw jest otwarty. Oczywiście pamiętajmy tylko przede wszystkim o zachowaniu środków bezpieczeństwa związanych właśnie z pandemią koronawirusa.
Na modernizację linarium przeznaczonych jest w tym roku 45 tysięcy złotych. Ta kwota została już częściowo wykorzystana na zamontowanie drugiej zjeżdżalni. Do tematu wrócimy.